Piękną twarz. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj jest ze mną Ogi, przywitajcie się. Jesteśmy psiapsi już od ponad roku, a jeszcze ani razu nie nagraliśmy ze sobą filmu. W ogóle o co chodzi?
No, ja się czuję w ogóle tak dobrze, że mogę tutaj być.
Thanks for being here.
Um, jakbym, nie wiem, jakbym zrobiła jakąś głupotkę, to z góry mówię, że przepraszam, bo um, I'm a newbie, okej? To są moje początki.
<laughs> Zrobiłam głupotkę.
<laughs> Ja zrobiłam małą głupotkę.
W każdym razie nagrywałam już kiedyś zamianę kosmetyczek z siostrą Ogi, z Osi. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to tutaj będziecie mieć link. A tymczasem dzisiaj przyszła, z, y, czy, przyszła czasa na zamianę, <laughs> na zamianę z Ogi. Pokaż mi, jaką masz kosmetyczkę, bo ja mam taką. Czajcie, to jest pierwsza osoba, która ma większą kosmetyczkę niż ja. I ja w ogóle byłam taka, będę dla niej dobra, dam mało kosmetyków, bo Ogi nie ma jakoś tak mega dużo. Mm. I co się okazało? Jak gdyby to jest większe niż moja głowa.
To jest po prostu tak wizualnie, że to wygląda, jakby to było takie duże, ale tam naprawdę nie ma tak dużo rzeczy. Ja nie używam tak dużo rzeczy, po prostu chciałam ci zaimponować. <laughs> Ja wiem, jak two, ile ty masz rzeczy, więc tak pomyślałam sobie, nie, nie chcę tam iść po prostu z moim podkładem, z jakimś pudrem, gąbeczką jedną, jakąś porwaną taką.
Okej, to teraz się zamieńmy w takim razie.
Proszę, uważaj, bo <laughs> nie jest to takie lekkie. Ale w ogóle jaki ładny, jaka ładna kosmetyczka, taka bardzo chic.
Już poczułam. Jeszcze zanim otworzymy, chciałam tylko zwrócić uwagę na to, jak moje włosy słabo wyglądają w porównaniu do włosów Ogi. Jakby <laughs> jak, jak patrzyłam na podgląd, to mówię sobie, okej, dobra, ja wyglądam miała trzy włosy, więc chciałam tylko to powiedzieć, żeby nie było. Mam tą świadomość.
No ale dzisiaj też mam doczepy, więc you know, it's the good life.
Okej. Świetnie, dzięki, dzięki za to.
<laughs>
Masz o wiele większą kosmetyczkę, masz o wiele większe włosy.
Proszę bardzo. Ale też jestem wyższa.
Dzięki.
Proszę.
Nie jest tego aż tak dużo, jak myślałam.
Co nie mówiłam?
No, że rzeczy... dobra, rzeczywiście ta kosmetyczka wydawała się, jakby pomieściła więcej. No jest tu dużo kroków, ale uuu, o, ej, fajnie. Nie, no dużo rzeczy jednak.
Ty masz po prostu droższe wersje tych rzeczy, które ja mam.
Ej, przepraszam, Fenty Beauty.
Które dostałam za darmo.
Przepraszam, Fenty Skin.
<laughs>
O Jezu, jak tego dużo.
Fajne.
Dobra, wiesz co, poczekaj. Czy ty tego używasz na co dzień?
Nie. No to ci wyciągnę rzeczy, które, których używam na co dzień.
Poproszę. Okej, czyli rzeczywiście chcesz się popisać.
Dobra. Naprawdę, I, I wanted to impress you. <laughs>
O, dajcie nam chwilę, my tu musimy posegregować.
To może ty, a to są rzeczy, które ty używasz na co dzień.
Tak, wybrałam takie, wiesz, właśnie, których teraz, które teraz najbardziej lubię, takie mam na nie vibe.
A, dobra, dobra. To ja wezmę swoje podkłady, bo oczywiście nie będziemy się wymieniać podkładami.
Właśnie, tak jak z Osi. Oczywiście podejrzewam, że teraz połowa osób wyjdzie z tego filmu i powie, meh, myślałam, że się będą zamieniać.
E, no to niech sobie poczytają o blackface <laughs> i będą wiedzieć, dlaczego tego nie robimy.
Niech sobie wyjdą. A ja sobie już tutaj wezmę krem pod oczy.
Mhm.
Co to?
Na skórę, ale ja też mam dosyć suchą skórę, więc nie wiem, jak to będzie działać z twoją, bo będzie taki make-up, który będzie ci po prostu spływał.
Olejek?
Czasem tego też używam, bo mam aż tak suchą skórę, więc Aga, get ready to swim.
Ty, ale to jest esencja, to esencja, to jest... Ej, ale to jest w sprayu.
No i pięknie pachnie.
O, ej.
Mhm. No i to wszystko.
Czyli reszty nie używasz na co dzień.
Nie.
Dobra. Ja zaczynam od bazy, tu masz bazę yy, i ja już sobie popsikałam tym sprayem. Czy masz jeszcze tu coś?
Mhm.
A, to!
Tak.
Hydration Studio Baza Fix.
Complexion Primer Potion.
Wow.
Okej.
Dobra, ja nie potrzebuję lusterka do tego.
Jak ty nie używasz, to ja też nie będę. <laughs> A potem będę głupio wyglądać.
<laughs> Ja też nie.
O nie! Jednak ja! Dobrze, że używam lusterka. Ale patrz, już widzę, że to mi zostawia trochę taką bardziej matową skórę. Okej.
Ej, ale spoko, będziesz miała swój podkład, jest git.
Zobaczymy.
Ja też będę używać mojego podkładu. Ja w ogóle zawsze nakładam podkład gąbeczką. Nie wiem jak ty. Jak ty nakładasz podkład?
Czasem gąbeczką, czasem pędzelkiem, a czasem nawet palcami. Ale nie wiem, czy jest taki, taki sposób, że tak powinno się nakładać, czy każdy ma swój taki styl?
Okej, to i... Nie. Nie, każdy ma po prostu swój. Ja w ogóle mam taki sam też yy, podkład jak ty, tyle że zdecydowałam się jednak na mocniejsze krycie.
Mhm. Uuu. Ale to jest mój pod, podkład taki bardziej letni, dlatego też mam tutaj te, bo czasem, wiesz, zależnie od tego, jak, się, jak bardzo się opalam w jakieś wakacje, jak ty to szybko robisz, ja nagle mam takie...
Też mam. No.
<gasps> A ty nakładasz na gąbeczkę czy na twarz i wtedy...
Na twarz. Wtedy się mniej produktu zużywa.
Aha. Serio, to nie jest takie łatwe. <laughs> Ale kurczę, jak ja oglądałam inne osoby, które to, to z tobą nagrywały, ja miałam takie, jak oni szybko to wszystko robią, ja będę jeszcze szybciej, ja będę jeszcze lepsza, a tutaj mam takie...
No.
<laughs> Zaraz będę się pocić.
Ja już widziałam, jak ty się malujesz, Ogi. <laughs>
No wiesz, ale teraz cała Polska to zobaczy.
O, jak byliśmy razem na obozie, Ogi się malowała na przykład w łazience przy lustrze, a ja w y, pokoju przy lustrze. Więc się dzieliłyśmy lustrami.
Ale to było bardzo fajne, mi się bardzo podobało.
No.
A używasz korektora?
W zależności od mojej skóry, albo używam na niedoskonałości, albo jak mam gorszy dzień, to używam pod oczami, albo daję sobie więcej podkładu pod oczy na przykład. A ty jak masz, używasz czy nie?
Korektora pod oczy, bo mam takie dosyć ciemne pod oczami, nie wiem, czy to widać.
A ja sobie właśnie dołożę teraz pod oczy, ale podkładu, bo jestem leniwa i mi się nie chce brać korektora. Bo mam, ale jakby...
Ja po prostu używam potem pudru. Jeszcze raz nie wiem, czy tak powinno się robić. Ja nie chcę jakichkolwiek wiadomości, że tak się nie maluje. Ja się tak maluję i wyglądam bardzo ładnie.
Ja podkład mam już. I czy ja potrzebuję jakiegoś korektora? No, trochę tak. A wiesz, że w ogóle ten podkład, ten Fenty, e, którego ty teraz używasz, to ja go normalnie rozkładam palcami, w sensie, że to jest akurat jedyny podkład, którego nie nakładam gąbeczką. On się ładnie wtapia w skórę, nawet bez gąbeczki.
Tak.
No.
Po podkładzie konturowanie.
Na mokro czy na sucho?
Mhm.
Gdzie masz?
Na sucho.
Nie pudrujesz, a pod tylko konturujesz na mokro? W sensie na, na podkład kontur... Nie, ale ja, <laughs> ja nie mówię, że to źle, tylko czy ja dobrze zrozumiałam, że masz podkład i na to dajesz konturowanie z tego?
No zależy. Teraz jak byłam na obozie przez bardzo długi czas. <laughs> Miało być bez osądzania.
Okej, ja nie...
Miało być z mową miłości, okej?
Ja, ja po prostu...
Ja tutaj nie słyszę mowy miłości. A jak twój wygląda?
Kocham cię! Kocham.
<laughs> Jak na moim po prostu widać, że ja tego często używam, że wkładam w to dużo miłości i że tego najbardziej używam.
Tak, nie no, oczywiście.
A tutaj czasem jak sobie robię jakieś tam designy, kreski i tak dalej.
Kres... Ty, ale dobrze, do czego używasz do konturowania?
Do konturowania używam albo tego, jak na mokro, bo jak teraz byłam na obozie, to konturowałam na mokro, ale to tylko bo w tydzień wcześniej byłam na sesji, gdzie ta babka mi robiła właśnie na mokro konturowanie i to super wyglądało.
Mhm. Mm. Okej. A, dobra, to ja tego.
Albo używam tego.
Bo tam będzie za ciemny.
Mhm. No!
A ja po podkładzie dałam też konturowanie na mokro, więc możesz to zrobić albo gąbeczką, albo pędzelkiem.
Mhm.
Wiesz co, ja ci w ogóle dałam konturowanie. Mhm.
Okej.
No dobra, czyli w takim razie na, na, na sucho konturowanie.
Dobra.
Ko... O! Jestem piękna.
Uuu, ale ja w tym będę wyglądać... Um, anyway.
Co? Za jasne?
No, wiesz!
No to zobacz na mnie.
Wyglądasz, jakbyś miała taką, jakbym cię przytuliła, ale... Mua, mua, mua.
Konturowanie zrobione.
<laughs> No, teraz w nos.
Ale to byłoby słodkie. Widać coś? Ty powiedz, że coś widać. Widać? Nie widać?
Mm-mm.
Nie? Na pewno? A weź jeszcze raz. <laughs> Weź jeszcze raz.
Widać, widać!
Bo mam jeszcze... Ty, bo mam jeszcze stick taki ciemniejszy.
No, to spróbujmy tym stickiem.
Dobra. To myślałam, że będzie tak fajnie, że wiesz, będę mogła ci konturowanie, chociaż moje.
Poczekaj, zobaczymy.
Co tu się stało? Ty poczekaj. Czemu to jest takie szare? To jest ostatnia rzecz.
Okej.
Uh.
Uuu, to zadziała.
Tak?
Tak.
Nice.
Cool and crisp.
Jest dobrze?
Jest dobrze, jest super, jest git.
Udało się.
A ty jak to robisz, że... Uuu, okej, dobra.
No ale wiesz, to na sucho.
A tutaj też robisz?
Gdzie? Na czole nie, bo ja mam niskie czoło, więc ja sobie robię tylko na policzkach, na nosie i ewentualnie pod żuchwą. To konturowanie dla mnie nie znaczy, że dla kogoś jest dobre, więc ty sobie wykonturuj tak, żebyś miała piękną twarz.
Snatched.
Snatch!
Snatched. My za dużo razem śpiewamy.
<laughs> I teraz po konturowaniu co robisz?
Po konturowaniu rozświetlacz.
Wow, zupełnie inna kolejność niż ja.
Ale ja nie mam jakiejś specyficznej kolejności. Ja sama wymyśliłam tę kolejność. To jest po prostu kreacja Ogi Ugonoh. I dla mnie nie ma sposobu, żeby to, to robić dobrze czy źle. Jak widzicie na, na mój Instagram, <laughs> wyglądam spoko. Nic się tam nie wyróżnia, więc...
Ej, kocham ten rozświetlacz. On nawet już nie wiem jaką, jaką ma nazwę, ale to jest rozświetlacz z, z Maka.
Tak. Ja też nie. <laughs> Ale on też mi spadł.
Bardzo go lubisz.
A, to wiele wyjaśnia. I nakładasz to czym? Gąbeczką, pędzelkiem, pal...
Palcem.
Uuu, okej, tutaj.
Palcem. A ty czego teraz używasz? Co, nas, co, co powinnam następnie zrobić?
Teraz róż. Czyli tu i możesz nałożyć albo palcami, albo gąbeczką, ale chyba palcami będzie lepiej.
Róż.
Wow, ej, on jest piękny, ale <laughs> ja już wiem, że będzie za ciemny.
Mhm.
Ty, a ty używasz różu w ogóle?
Tak, ale takich mocnych. Ale to nawet ładnie wygląda moim zdaniem. Jest taki bardzo delikatny, ale ładny. Du, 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 du.
A ja mam taki teraz tutaj brązujący y, rozświetlaczo konturowanie. <laughs> Próbuję tak zrobić. Bo próbuję działać z tym, co mam, okej? Ale nie, będzie ładnie, będzie ładnie, bo to jest, wiesz, bardzo ciemny rozświetlacz, ale no.
Pokaż. Uuu, girl! Okej. Mi się podoba.
Sunkissed look. O, <laughs> a ja bram, brim, brim.
Mhm. Bry. Już mam róż.
Masz już róż?
A co po tym?
To teraz rozświetlacz. A nie, poczekaj, bo masz rozświetlacz chyba suchy, tu jest, to teraz puder. I dałam ci taki puder i ja go zawsze nakładam puszkiem.
Aha.
To jest...
Ja tego nigdy jeszcze nie używałam, tego, tego puszku.
Puszku? To czym ty? P, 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 pędzlem.
Pędzlem.
Aha, okej. Ja wolę puszkiem, bo wtedy mi się tak mocniej wbija w skórę. A więc nakładam go tak tutaj zawsze, na brodę i na czoło, na pewno.
Dobra.
A resztę to jak wolisz, jak czujesz. Ale mi środek twarzy się bardzo jakby przytłuszcza.
O, ale to jest dobre. Baked, snatch. Mm. <laughs>
Ej, ale to było, <laughs> to było napisane, że jest transparentny, że jest transparentny, ciemny, taki honey. Ja w ogóle bardzo go lubię, bo teraz jak się opalił... Co ja robię? Czym ja go nakładam na oko? Ty, ja już poleciałam mój flow własny. Ja stwierdziłam, że jest taki ładny <laughs> rozświetlacz.
Ale ja też miałam takie... To ty tak naprawdę mi mówisz, co mam robić i jak nagrywamy, więc niczego nie powiedziałam.
Ale...
Jestem u ciebie w domu.
Ale to ty musisz mówić z tym makijażem, bo ja już tak patrzę.
Yeah!
<laughs> Ja tak patrzę, o, jaki ładny rozświetlacz, może sobie zrobię na oko. Ale jestem... I teraz róż w takim razie? Czy co?
Mhm. Pink, pink, pink.
Pędzelkiem czy...
Pędzelkiem.
Dobra, i mam tutaj taki, no, od Nyxa. A gdzie ty go nakładasz?
Tu i tu. Ale fajnie wyglądasz. W ogóle jaki masz highlight. Teraz highlight, rozświetlacz.
Tak, teraz rozświetlacz.
Super. I czego używasz? Jakie, jakiego pędzelka? Czy też palców?
Yy, wiesz co? Nie, yy, akurat używam pędzelków, możesz sobie wybrać którykolwiek z tych.
Uuu, patrz.
Ty... Co to? A, rozświetlacz, <laughs> ja tak
<laughs> Na to patrzę.
Ej, ale powiem ci, że trochę chyba przesadziłam z tym różem.
<laughs>
I już się tak zagapiłam! I zaczęłam po prostu go nakładać, bo jest ładny.
No, on jest mocny.
Ale wezmę sobie trochę gąbeczką, go zdejmę. Tutaj się wyklepię. No to powtarzam zawsze, nie ma czegoś, czego by się nie dało uratować.
Mm. A ja po prostu mam, wiem, że na pewno ktoś będzie taki Ogi, jak ty się malujesz.
Nie, co ty? Tutaj wszyscy są właśnie kochani. Tutaj jest tak, jej, super, zaprosiłaś gości, ale fajnie.
<laughs> Mhm.
To teraz co w takim razie?
Rozświetlacz, róż. Mam wtedy twarz w tym momencie. Często psikam swoją twarz.
Czym? Tym?
Mhm.
Czemu?
Nie wiem. <laughs> Ale tak po prostu robię.
Okej.
I wtedy jak już to mam zrobione, no to wtedy robię oczy i robię brwi.
O Jezu.
Zaskoczyło mnie to psiknięcie. Ty, ale to poczekaj, to w takim razie gdzie puder?
O, myślałam, że już zużyłaś. <laughs> No to teraz będziesz musiała jeszcze raz. Ale ja też czasem zapominam i po prostu dokładam. Więc teraz naprawdę dostajesz full Ogi experience.
Okej. Dziękuję, czyli teraz puder.
Tak. Co ja miałam teraz zrobić?
Teraz, jak już zapudrowałaś, to brwi.
Okej, a czego używasz do brwi?
Y, tu masz w ogóle, o, od Rare Beauty odkryłam. Mega fajna rzecz.
U, oni mają bardzo fajne rzeczy. Osi też je teraz używa.
Tak?
U, jakie fajne. I tego po prostu używasz?
Mega.
Bo co jest z drugiej strony?
Ej, jeszcze kredka jest po drugiej stronie i używam najpierw kredki, a potem tego.
Dobra, dobra. A ty robisz sobie dosyć, dosyć jasne brwi.
Raczej ciemne i zobacz, co się stało pod moim okiem. To jest bardzo żółte! To chyba nie jest na moją skórę.
Ale to jest takie zabawne, bo wiele osób tak nosi.
Już miałam nie takie rzeczy na twarzy, okej? Jakby i jakoś tego wy, wybrnywałam. Zrobi się mocne oko albo jakieś tam oko, wer, y, wersja ogi. Brwi teraz przed okiem?
Mhm.
Czy najpierw oko?
Nie, brwi.
Brwi. Ja też lubię najpierw brwi.
A ty robisz sobie w górę brwi?
Tak.
Bardziej tak feathered?
No, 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 no.
Używam tego, ale też dałam ci kredkę tu.
A, ale ona jest zamknięta.
Mam dwie. A to jest nowa specjalnie dla ciebie. Mam ich w sumie dużo, bo Osi ich ma dużo.
Wow.
Okej, moje brwi wyglądają trochę dziwnie. Nie wyszło to tak, jak <laughs> myślałam, że wyjdzie.
Wyszło na pewno zdecydowanie inaczej niż robisz normalnie.
No, bo ja mam takie delikatne zazwyczaj.
A ja próbuję sobie... O ty, ale całkiem fajnie, jakie cienkie wyrysowuje ta kredka.
No. To są ciemniejsze brwi niż moje brwi zwykle.
A to ty zwykle robisz jaśniejsze, w sensie niż twoje naturalne?
Mhm.
O.
Mam dosyć jasne brwi, ale fajnie to wygląda. Tak ciekawie.
Ja właśnie mam tak, że robię zwykle ciemniej niż moje naturalne. Więc ta kredka jest akurat spoko.
Mm. Czasem używam potem tego, bo to już jest prawie takie suche, ale używam tego po prostu, żeby wyczesać i dodać trochę takiego.
Ale to ten kolor wydaje mi się mega jasny dla ciebie.
No bo ja nie dodaję go do, dla koloru, ale bardziej, żeby po prostu wszystko umodelować, wymodelować.
Mm. Czyli to jest maskara do brwi, jest napisane brow mascara.
Mhm. Dobra, to co teraz?
A to ty teraz oko. Ja ogólnie ostatnio, powiem ci, jaki ja mam ostatnio taki trend.
Uuu, okej.
Nakładam sobie al-, taki mocny kolor, albo jeden, albo dwa, czyli na przykład jasny zielony, ciemny zielony, albo coś takiego. I kreskę. Że tak...
Dobra, ale y, używasz najpierw eye primer?
Yy, tak, dobra, to ja teraz też robię oko. Czy powiedz mi, jakich ty cieni najczęściej używasz, bo już widziałam, że tego na pewno.
No. Najpierw taki podkład brązowy, żeby to było takie trochę bardziej pod moje oko, pod mój kolor skóry, moją karnację.
Mhm. Aha.
A potem dodaję trochę tego różu, y, takiego nawet to nie jest róż, to jest taki, no, złotoróż i tutaj tego różowego tutaj pod spodem.
Taki złotoróż. U mnie to na pewno będzie wyglądać inaczej, będzie wyglądać ciemniej, ale powinno być git, bo mi się bardzo w ogóle podoba ten cień też.
Mhm. Dobra, tego użyłam. Ja sobie wybiorę niebieski. Dobra, próbujemy.
Pewnie będzie bardzo intensywny.
Ale to będą lata dziewięćdziesiąte. Ale super jest ten niebieski.
O wow, no ale z tymi ogrodniczkami w ogóle super hit. Ty tak nakładasz na całą powiekę? Zobacz.
Uuu, tak, ale jak ty to ładnie zrobiłaś.
Ale w ogóle bardzo ładny jest ten cień.
No, <laughs> wiesz, ja go cały czas używam.
To jest zupełnie inny makijaż niż ja bym zrobiła, bo ja jestem właśnie teraz w takich tych pastelach, jakichś takich jed- jednokolorowych, intensywnych.
Ale ja pewnie tego też bym nie spróbowała. Czasem mam takie bardziej intensywne, ale rzadko.
Powiem ci, że uwielbiam ten cień. Jest piękny.
No, ale super na tobie wygląda.
I teraz się zabiorę za ten różowy, tak? Mówiłaś, że ten, ten błyszczący.
Mhm.
I dajesz go w wewnętrznej części.
Mhm. Mhm. A ty co?
Palcem czy pędzelkiem?
Nie, nie, wszystko robię pędzelkiem. Mhm.
To teraz y, bym dała ten w zewnętrznej części, tak żeby troszeczkę tak przyciemnić kącik.
Dobra.
Mm, mm, mm. Właśnie przed nagraniem jeszcze sobie nuciłyśmy ten y, Rocky i ja tak, ja tak zaczęłam nucić Zogi tyry ty, tyry ty, a potem jakoś tak zaczęła inaczej nucić i myślę, o kurde, że ja sfailowałam, że to może nie jest ta piosenka, o której myślałam, a potem się okazało, że jednak byłam.
Rocky! Ja zrobiłam remix.
Po prostu Ogi poleciała z, ze swoją wersją. Ty, on jest bardziej złoty niż różowy. Ja myślałam, że on będzie bardziej różowy.
Uwielbiam ten kolor.
To to jest ten cień, który miałaś tak na oczach często.
Ale... Tak, mhm.
O, to bym w życiu nie pomyślała, bo on właśnie jest taki bardzo złoty.
Ale fajny, fajny. Dobra, co teraz?
Teraz eyeliner, no i na dolną powiekę możesz sobie dać trochę tego brązowego. Ja dobrze zrobiłam, czy jeszcze dalej mam mocniej ten błyszczący, czy tak?
Nie, właśnie tak. I jeszcze na dolną bym dała ten różowy.
Dobra. Ten różowy. Ty, a ty dajesz go tylko na środek, czy na całą?
Na całą.
To teraz kreska czarna.
Dobra.
Ja robię taką, że grubszą na zewnątrz, a do połowy oka taka cienka. A ty robisz raczej cieńszą kreskę, nie?
Ja tylko robię tutaj. Tylko y, z boku.
<gasps> Tak?
Tutaj tylko w, w końcu. Mhm.
Czyli do połowy oka? Czy jeszcze nawet mniej niż do połowy?
Tak, do połowy oka. No bo wiesz, ja mam y, takie dosyć małe oczy i do tego mam y, opadającą powiekę.
Dobra, to ja robię teraz liner i jestem w szoku, powiem ci, bo naprawdę nie pamiętam, czy kiedykolwiek robiłam kreskę tak tylko do połowy. Więc teraz to zrobię i zobaczymy, jak będzie. Pełne skupienie.
No, ja tak samo. Mi zawsze też pomaga, jak tak język <laughs> zrobię. Jak wytykam język, to łatwiej mi się rysuje.
Mi też, tylko ja teraz patrzę, że ja tak bardzo sfailowałam. Taką mam dziwną tą kreskę. Coś tutaj się stało dziwnego, bo ja ją zrobiłam to zdecydowanie za grubą. Bo ja tak od razu już odruchowo poleciałam, a to ona powinna być cieńsza.
U, a pokaż. No.
No. Ale na szczęście łatwo się go zmazuje.
Mhm. A moja kreska jeszcze ma być grubsza?
No, ja bym trochę dała grubszą i trochę jeszcze bardziej na górę. Ale to wiesz, też jak czujesz do swojego oka. Ja nie umiem się obsługiwać tym linerem. W ogóle tak krzywo mi wychodzą, tak dziwne te kreski.
I te...
Dobra, ja...
Okej, mi to oko wyszło, <laughs> ale teraz nie wiem, co zrobić z drugim.
Bo mi się wydaje, że jest git, no ja jeszcze trochę dorobię tu i będzie.
Będzie git.
Ja mam tak, że się bardzo jakoś kreskami nie przejmuję, w sensie nie męczę się z nimi za długo. Ty, to w takim razie jak już to, to ty używasz maskary.
Nie?
Tak, bo ja y, rzadko sobie robię rzęsy, chyba że nie wiem, idę na jakąś imprezę czy coś takiego.
A to przyklejasz czasami?
Ale ja to robię po prostu po swojemu. Ale ty też często nosisz rzęsy, co nie? A masz jakieś takie swoje ulubione?
Bardzo często. Nie, właśnie mam tak, że w zależności od humoru, że na przykład bardziej mam ochotę na takie, albo na takie, bardziej drama, bardziej normalne. Mam bardzo dużo rzęs w ogóle.
No. Kiedy masz rzęsy, to czujesz się po prostu jak inna kobieta. Masz takie... Mm. Bo ja trochę, dla mnie rzęsy są trochę takie, jak mam długie paznokcie i mam po prostu, włącza się totalnie inna ogi.
A. Kumam. A nie, to nie mam aż tak, ale rzeczywiście wiem, że rzęsy bardzo dużo mi dają, jeżeli chodzi o make-up.
Przyklejamy!
Właśnie, chcę to zobaczyć. Jaki ty masz patent? Jak ty to robisz?
Girl, ja po prostu się modlę
Ty! A czyli ty sobie...
i mówię, Panie Boże, niech się ładnie przyklei.
Czyli ty sobie pomalowałaś najpierw obydwie rzęsy klejem?
Tak.
I teraz sobie przyklejasz po prostu. Ciekawe. Ja właśnie zawsze pojedynczo, ale z drugiej strony to ma sens, bo wtedy to drugie zdąży ci podeschnąć.
Aha.
Tylko jak ktoś to robi dłużej, to wtedy zdąży wyschnąć i wtedy już jest... Włożyłam sobie szczoteczkę do oka. Chciałam mieć klops i chciałam mieć kloc i zrobiłam k i włożyłam sobie szczoteczkę do oka.
Ale to jest taki ból.
Wiem!
To jest ból, który każda z nas zna za dobrze.
Ty, no to ty masz wprawę w tym. Nic nie ma tragedii. <laughs>
<laughs> Ale może ja nie...
Nie, to jest...
W ogóle na początku pamiętam, jak się zaczęłyśmy kumplować, to miałam taki moment, gdzie jak wychodziłyśmy, wiedziałam, że będę się z tobą widzieć albo z Harrym, to miałam takie, kurde, muszę włożyć więcej pracy w mój make-up.
No.
Ale właśnie to jest to, że nigdy, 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 przenigdy nie poznałam osoby, która robi make-up i jest taką osobą, mm, co ty masz na sobie, excuse me.
O wow.
Więc to jest po prostu w głowie.
Aha.
Taki fun fact dla was. Dobra, i co teraz? Tusz na dolne?
Na dolne. Mhm.
A jakiej szminki używasz? Tutaj dałaś mi tą.
Tak. I to tyle. <laughs> W sensie dałam ci jedną. A ty dałaś mi dwie różne do wyboru. I ciemną, i jasną, tak?
No, bo ja dookoła sobie obrysowuję i potem w środku mam inny kolor.
A. Wow. Jak gdyby ja jestem zbyt leniwa na to. Naprawdę. Ja widzę tą różnicę. To nie jest tak, że jej nie widzę, bo rzeczywiście jest różnica, ale mi się po prostu nie chce. Mogę to zrobić jedną pomadką.
Mogę to zrobić jedną pomadką. No możesz.
Nie, nie, ja teraz zrobię tak jak ty. O, ale ładne. A się teraz nie będę odzywać.
To śpiewaj.
Nie.
O, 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 o.
To jest jej wersja, to jest jej wersja Rocky.
Nie, to jest ze Shreka.
Ja myślałam, że to jest
Shrek ogólnie jest najpiękniejszą y, bajką księżniczki.
bajką księżniczki?
No bo to jest prawdziwa historia. Czasem ludzie są potworami.
O.
<laughs> W sumie to nawet nie było sedno Shreka, ale wiecie, o co mi chodzi. Że nie wygląd się liczy, o. O.
Dobra, i teraz do środka tą jaśniejszą.
Mhm. Ale to jest ciekawe, bo teraz przez to, że wiesz, na mojej skórze takie ciemne kolory też wyglądają tak intensywnie, ale na twojej twarzy wyglądasz faktycznie jakbyś, to, to jest make-up, który, którego byś nie założyła tak na co dzień, bo to jest takie już, u, okej.
Ale bardziej naturalnie. No.
Dobra, i teraz szminka czy coś jeszcze?
Szminka. O, ja jestem leniwa. I to jeszcze mam taką, wiesz, po prostu zwykłą pomadkę. Już na niej spłynie, żeby sobie wyrysować, tylko tak nie. Ty jak to się szybko zrobiłaś, ja to w ogóle myślałam, że sobie pogadam trochę, jak będę malować usta, bo ty dopiero oko robisz, a ty już skończyłaś?
Ale myślałam, że dłużej mi zajmie y, z tymi rzęsami, ale też uwielbiam te takie pęsety. Też taką kiedyś miałam, a ją zgubiłam, albo Osi ją zabrała. Wiesz, jak to jest?
Nigdy się nie dowiemy. Nie podobały mi się te usta, coś tu nie tak zrobiłam.
Na mnie wygląda to, wiesz, bardziej tak... Nie żeby na tobie wyglądało źle, ale to jest bardzo intensywny look. Ale do tego jeszcze dodaję...
Błyszczyk?
Mhm.
Mm.
Ja uwielbiam, lubię mieć takie usta, które tak po prostu przemawiają.
Błyszczą?
Błyszczyk to jest takie, przypomina mi taki, te wszystkie y, osoby i te, w ogóle ten, artystki y, w dwutysięcznych latach, wiesz, tak dwa tysiące jeden, kiedy po prostu wyglądały no przepięknie i zawsze miały takie błyszczące usta.
A ja właśnie tego nie lubię, bo mi się klei, włosy mi się kleją, muszki mi się kleją, wszystko mi się klei.
Nie, uwielbiam, uwielbiam. Ja mam takie...
Na szklance zostawię. <laughs>
Wyglądam jak Beyoncé. <laughs>
Ty, ja już sobie na to nie nałożę błyszczyka chyba.
Zrób to! <laughs> Zrób to!
Na całe?
Mhm. Nie, tylko tak po środku. Mhm. Girl! Mm. Ja uwielbiam ten look. Pokaż.
Tylko ja to zrobiłam źle.
Nie!
Nie? Ja mam wrażenie, że wyglądam tak dziwnie.
Mm-mm.
Coś tu jest nie tak.
No bo to jest na twoją twarz dużo.
Dobra, no może rzeczywiście, nie wiem. Ale ja mam takie, że coś...
No bo wiesz, masz róż, masz tutaj brązowe, ale fajnie mi się, mi się to podoba ogólnie.
To ja muszę ocenić teraz całość. Kocham te cienie, to na pewno.
Mhm.
Kocham cienie, są przepiękne. Jak gdyby usta są do tego, do tej całości są dla mnie za ciemne.
Tak, tak. Mhm.
Chyba jakbym je zrobiła tylko tą jaśniejszą, to byłoby lepiej dla mnie.
Mhm.
Ale jak gdyby ten rozświetlacz nawet zadziałał fajnie. Ja się bałam, że on będzie zdecydowanie za ciemny.
Mhm.
Ale tu mi się mega wszystko podoba. Jedyne, co bym zmieniła, to usta.
Fajnie.
A ty?
Mi się podoba wszystko. Nigdy bym tak nie założyła.
O!
Pewnie bym e, założyła trochę ciemniejszą szminkę. Róż, który był trochę bardziej taki intensywny, taki jak ja miałam tutaj, bo ten e, moim zdaniem był na mojej skórze wygląda tak trochę jas jasno i są trochę takie odcienie takiej, takiej e, szarości, ale mi się bardzo podoba ten make-up.
No, no, jak ten. Mhm. Mhm.
Naprawdę, mogłabym tak po prostu wyjść i, i sobie żyć.
Taki pastelowy.
Mhm. Więc dziękuję w ogóle za zaproszenie i że mogłam odtworzyć twój look. Następnym razem chcę coś zjeść.
Podobał się.
<laughs>
Zaproś mnie do siebie na jedzenie. Ale jeżeli wam się podobał odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zosta- zostawcie trochę miłości Ogi za to, że tu przyszła. I widzimy się na tym kanale w następny piątek, a na kanale vlog w następną środę.
Mhm.
Będzie dzięki piękne i do zobaczenia. Pa, pa!
A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to kliknijcie sobie tutaj po prawej w jeden film albo w drugi film do wyboru, do koloru. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, co jest karygodne, ale możecie to nadrobić już teraz, to kliknijcie sobie w moją okrągłą twarz tutaj. Dziękuję pięknie i do zobaczenia. Pa, pa!